Bądź mno. Level siedemnasty. Ojciec fan ogrodnictwa. Ma fetysz kul. Tak kurwa, nie pomyliłem się, ma jebany fetysz kul. Na początku przejawiało się to tym, że wszystkie jebane pachruście są obcięte w jebaną kulę. Tuje, sosny, róże, nawet dziko rosnący bez przycinał w jebaną kulę. Rozumiem, tak jak w modzie, tak i w ogrodnictwie są różne mody. Na początku jeszcze to tolerowałem, ale jak zaczął przynosić swój fetysz do domu, myślałem, że pierdolne. Pewnego razu wchodzi do mnie i się pyta: Anon, weź mi znajdź w tych internetach telewizor, bo nasz Rubin już nie daje rady. Pomyślałem, zajebiście, może w końcu zacznę rozróżniać kolory. Szukam, szukam i znalazłem piękny kineskopowy Deł. Wołam papę, papa, papa, zobacz jaki wykurwisty telewizor. Papę przyszedł, popatrzył i się zapytał: Anonku, a nie dałoby rady takiego w kształcie kuli? Kurwa, czy jestem potomkiem ameby skrzyżowanej z kulą? Papę, a skąd ja ci wezmę T V w kształcie kuli? Na szczęście matka zagroziła ojcu, że mu wyrzuci całą kolekcję roku w ogrodzie na V H S, jeśli nie kupi normalnego telewizora. Jakiś czas później, jak wracałem z Lidzbazy, a koło mojego domu stoi dostawczak, a obok stoi papa i podpisuje jakiś papier. O chuj, kurwa J P G, stary pewnie znowu coś odjebał. Wchodzę do domu, mamę płacze, a tatę śmieje się jak Borixon, gdy widzi paczkę fajek. Wchodzę do salonu, a tam stoi posąg. Posąg jebanej kuli. Mam zawał P N G. Papę wchodzi, kładzie mi rękę na ramieniu i z triumfem ogłasza: Anon, zobacz co papę kupił na targu u Rusków. Dwa dni później jakoś o dwunastej w nocy usłyszałem dziwny dźwięk bitego mięsa o beton. Wychodzę z pokoju, mamy pojawia się obok, wchodzimy do pokoju, a tam stary dyma posąg. Matka mdleje J P G. Papę, co ty odkurwiasz? Odwraca się, a tam stuleja mocno i soczysty strzał w stronę księżyca. Po paru miesiącach jego fetysz doszedł na sam szczyt pały Trynkiewicza. Ojciec zaczął twierdzić, że ziemia ma kształt kuli. Mm. Każdy przedmiot w domu był kształtu kuli. Jak matka robiła obiad, to ojcu musiała specjalnie ziemniaki i mielone formować w kulę. A raz jak się go zapytałem, papę, dlaczego ożeniłeś się z mamę? A on mi odpowiedział, bo jak się schylała, to miała dupę w kształcie kuli. W tym roku dostałem od niego na urodziny kulę. Disco. Ale wykurwista ekse. Ale zaniepokoiło mnie to, że to była pierdolona kula. Matce na rocznicę kupił kulę. Analne. I dał bukiet róż oczywiście, były ułożone tak, żeby formowały kule. W pewnym momencie ojciec powiedział, że wyrusza na podróż życia w poszukiwaniu kwiatka, którego kielich ma kurwa idealny kształt kuli. A ojciec takiego okazu na działkę nie popuści. Mieliśmy spokój na pół roku. Zaczęliśmy wymieniać kulowe meble. Niestety dzień po wymianie mebli wrócił on. Ja pierdolę, przypał. A tak naprawdę nie dotarł do żadnej Ameryki, tylko do Krynicy. Anon, Grażyna, znalazłem kulę! I w tym momencie zza niego wychodzi jakieś dziecko. Faktycznie przypominało kulę. I nie wiem, co było bardziej podejrzane. To, że stary przyprowadził dziecko z Krynicy, to czy to, że nie miało ono brwi. Młody coś tam zaczął pierdolić, chyba posługiwał się jakimś językiem suahili. Kurwa, papę, porwałeś dzieciaka! Anon to jest mój syn. Kula.
Tatę, pokurwiło cię, oddaj tego dzieciaka jego starym. Wątpię, żeby chciał przebywać w towarzystwie takiego zjeba jak ty. Papę, słysząc moje słowa, wpadł w instant rage i powiedział, żebym wypierdalał z jego domu. Smutna żaba P N G. Nawet nie skończył mówić, a usłyszeliśmy wycie syren. Tak, to były bagiety. Jeden z bagietmajstrów zaczął drzeć ryja w megafon. Wyłaź, kurwiu, wiemy, że tam jesteś, oddawaj kulę. Breaking Bad mocno. Mówię, tatę, oddaj im go, przecież twoja pasja to ogrodnictwo, nie kule. Tate zdecydował się oddać im tego dzieciaka. Na szczęście matka kula nie zgłosiła tego do prokuratury, bo młodemu spodobała się wycieczka. Ojciec wynormalniał, zaczął normalnie przycinać krzaczki na działce, teraz większość czasu na niej spędzał. Jupi, spokój! Niestety nie na długo. Jakoś w lipcu stary spadł z drabiny podczas przycinania wielkiego klona koło działki. Złamał nogę, a jak lekarz powiedział mu, że będzie musiał chodzić o kulach, to stary tak się podjarał, że aż dostał takiej palpitacji serca, że prawie spotkał Piotra w bramie. Niestety po tym, jak zobaczył, że te kule to nie są takie kule, jak on myśli, powiedział: Chur, co to jest dur? Szybko popadł w depresję. Matka zafundowała mu muzykoterapię. Jak wrócił, lapnął tylko kamerę i bluzę z kapturem. Anon Grażyna, jadę do Krynicy. Ale Janusz, po co? Jadę do kuli. W zimowy poranek, nudząc się na przerwie, zobaczyłem, jak w moją stronę zapierdalają jakieś szepki i karynki z prędkością czterech magików na sekundę. Pytają się mnie, czy znam M C Omena. Kogo kurwa? Jedna karynka wyciąga z rajfona. Na ekranie widzę mojego ojca obciętego na zero. Ma głowę w kształcie kuli. Schudł ze trzydzieści kilo, a obok niego stoi nikt inny jak kula i razem rapują. Słuchaj tylko lapseów swojego ku... tatę. Jeżdżę na wszystkie koncerty, bo tylko wtedy mogę się z nim spotkać. Wszyscy mi zazdroszczą, że znam Kulę i Omena. Wszystkie karynki dają mi dupy. Wygryw mocno.